Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z kanału Apple na YouTube i w dzisiejszym poradniku chciałem Wam pokazać, jak wymazać wszystkie dane z naszego iPhone'a, abyśmy mogli go, nie wiem, sprzedać komuś bądź dać. W każdym bądź razie, żeby iPhone, na iPhone'ie nic nie zostało i żebyśmy mogli właśnie z czystym kontem go dać nowej osobie. I tak, dla osób używających softu iOS od wersji siedem, czy to będzie osiem teraz wzwyż, chodzi o to, że od siódemki Apple dodało opcję taką, znajdź, znajdź mój iPhone, został rozszerzoną funkcję tego, iż jeśli osoba na przykład, nie wiem, znajdzie, to ja mówię o innej sytuacji teraz, ale jeśli ktoś znajdzie bądź ukradnie Wam iPhone'a i będzie chciał go odtworzyć, to Apple poprosi o Apple I D, którego Wy używaliście, czyli siłą rzeczy będzie i tak musiał używać, znać Waszego konta, bo bez tego nie otworzy Waszego iPhone'a. I właśnie to jest główna, teraz przechodzę do mojego, jakby tego, do tej porady, to jest główna zawsze wada, problem tego, że jeśli sprzedajecie iPhone'a, to często dostaję wiadomości, że ktoś nie skasował poprzedniego konta, nie usunął go z, właśnie z ustawień w iPhone'ie i nie możecie wy się zalogować. To jest duży problem, dlatego przed sprzedażą bądź przed przekazaniem komuś innemu waszego iPhone'a należy przede wszystkim wejść w ustawienia, kliknąć iCloud i macie tutaj na dole zakładkę Znajdź mój iPhone i ją musicie wyłączyć. I jak widzicie, tutaj ja zakryłem swoje dane, ale pojawia Wam się, aby wyłączyć hasło dla danego, dla danego Apple I D. Musicie podać hasło, podajecie je, no i wyłączacie. Będzie wszystko ok. Wtedy tutaj jest, tak jak tutaj u góry w passbooku jest wyłączona ta funkcja i tutaj zostawiacie to już. I następną rzeczą, którą musicie zrobić, jest ogólne. Przechodzicie do wyzeruj, klikacie wymaż zawartość i ustawienia. Musicie podać kod. Ja podam swój. I jak widzicie teraz mm, pod, musimy potwierdzić, czy na pewno chcemy wszystko wymazać. Ja kliknę akurat anuluj, tak, żeby no, nie wymazać sobie danych, bo nie potrzebuję. Natomiast jeśli wy klikniecie, iPhone, z tego co pamiętam, się sam zrestartuje i to będzie cała procedura generalnie tego jakby sformatowania iPhone'a, które pozwoli Wam na sprzedaż jakby czystego urządzenia. Myślę, że to przyda się właśnie osobom, które planują sprzedać, bądź po prostu przekazać komuś innemu swojego iPhone'a, iPoda czy iPada. Tak więc to by było na tyle. Jeśli macie jakieś do tego pytania bądź do mnie do kanału, napiszcie na Twitterze, na Facebooku bądź, w bądź pod filmem w komentarzach. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!